Jak samodzielnie przygotować materiał dowodowy z rachunków bankowych w sprawie o rozwód lub podział majątku? Wycena kosztu usługi i płatność. Cennik usług analizy rachunków znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka divortium kropka e u w zakładce cennik. Wycena analizy zależy od dwóch zmiennych: liczby analizowanych rachunków i maksymalnej długości analizowanego okresu mierzonego w pełnych miesiącach. W ramach wyceny analizy nie podlega wycenie liczba analizowanych rekordów. Jeżeli system analizuje rachunek o długości dwunastu miesięcy składający się z dwóch tysięcy transakcji lub z dziesięciu tysięcy transakcji, to cena za usługę będzie jednakowa. System W A D T B analizuje materiał i generuje raport tylko w zakresie dat oznaczonych przez użytkownika podczas kalkulacji płatności. Prócz kalkulacji ceny, wycena zawiera informację o maksymalnej liczbie plików P D F, które można wgrać do systemu. Płatność za analizę odbywa się przed rozpoczęciem usługi.